Jak trafiłem do ekipy? Jak ja trafiłem, to jeszcze nie było ekipy. Ekipa w sumie wtedy powstała, więc to było tak, że Karol na swoim Facebooku napisał ogłoszenie, że potrzebuje osoby niskorosłej. Mój dawny znajomy się tam z nim znał, no i mnie tam po prostu pod ogłoszeniem wpisał, że Bartosz Chrzanowski. I Karol tam do mnie po prostu później napisał. Umówiliśmy się na spotkanie, poznaliśmy się i pytał się, czy nie chcę wystąpić u niego w odcinku. Ja mówię, no w sumie, że mogę, co nie? Tam dogadaliśmy się.
Początkowo chciałem wziąć osobę niskorosłą, bo tak się ładnie mówi o tej przypadłości, którą Mike ma, do po prostu jednego z filmów. Miałem gdzieś tam jakiś pomysł i uznałem, że poszukam takiej osoby. Znalazła się dosyć szybko, bo tam mieliśmy wspólnych znajomych, więc umówiłem się z Mike'iem na spotkanie. Przedstawiłem mu to, że chcę, żeby najpierw wystąpił w jednym, może w kilku filmach, a później przedstawiłem mu taką wizję, że kto wie, jak okaże się, że się polubimy i zakolegujemy, bo to u nas jest najważniejsze, no to może z nami działać też jakoś długoterminowo.
Później się spotkaliśmy drugi raz i właśnie wtedy przyszedł Łuki, przyszedł Trąba i nagraliśmy pierwszy odcinek. Pierwszy filmik polegał na tym, że jeździliśmy Mercedesem, jeszcze był oklejony na biało, z tego co pamiętam, i prankowaliśmy ludzi megafonami, czyli po prostu wysiadaliśmy z tego Mercedesa przez szyberdach i zaczęliśmy nawiązywać konwersację z ludźmi. Starałem się zachować tak jak oni, ale ciężko było, stresowałem się bardzo. W ogóle dla mnie na początku występowanie przed kamerą było bardzo ciężkie i tym się najbardziej stresowałem, więc tak się poznałem z Karolem Frizem Wiśniewskim, jakby ktoś pytał. A później Łuki wpadł na pomysł, chodźmy się napić. <laughs> No i poszliśmy. Pamiętam pierwsze nasze piwko jeszcze, wspominam to dobrze, Dolne Młyny jeszcze istniały wtedy. Piękne miejsce na mapie Krakowa było, już niestety tego nie ma. No i wtedy się po prostu pierwszy raz napiliśmy i się tak ze sobą zaczęliśmy jakoś, oprócz tego, że ze sobą pracowaliśmy, to po prostu zaczęliśmy tak jakby ze sobą się kolegować. I po prostu to tak jakoś na nas zadziałało i ten właśnie dzień wtedy, ten wieczór miał takie szczególne bardzo znaczenie.
Na początku tam pamiętam, że pojawiały się jakieś komentarze, które mogły sugerować, że go wzięliśmy z jakichś tam dziwnych przyczyn. Ludzie też wrzucali ten mój post na fejsie, w którym szukałem takiej osoby i argumentowali, że właśnie taka jest ta cała ekipa, wtedy jeszcze, że jakby wszystko jest wyreżyserowane i coś tam, ale my byliśmy z tym totalnie spokojni, bo dla nas było najważniejsze to, jak jest naprawdę, a nie to, co ktoś tam sobie pisze. Nie miało totalnie żadnego znaczenia, bo wiedzieliśmy też, że z biegiem czasu ktoś może tak myśleć, ale jakby skoro to będzie trwało, to w pewnym momencie już nie będzie mógł tak myśleć, no bo mu pokażemy, że tak nie jest, jak myślał i że jest inaczej, że Mike naprawdę się z nami zakumplował i